Hmm, interesująca interpretacja Hamleta, ale zupełnie błędna, lecz w dalszym ciągu interesująca. No świetnie, już tu jesteś. Dzień dobry, Ginny. Dla kogo dobry, dlatego dobry. Znowu im każesz pisać o uczuciach, o motywacjach bohaterów. Czyli każesz im pisać o uczuciach. Potem trafiają do mnie i nie potrafią dodać ułamków. Może po prostu stresują się twoim hmm, stylem nauczania? Mój styl nauczania polega na tym, że matematyka nie kłamie. W przeciwieństwie do poezji. Ona nie kłamie, ona komplikuje. Blitza, Ginny, idealnie, mam dla was wspaniałą wiadomość. Uff, już się boję. W ramach nowego programu interdyscyplinarnego będziecie prowadzić wspólny projekt semestralny. Wspólny? P- p- projekt? Matematyka w literaturze albo literatura w matematyce. Ustalicie szczegóły razem. Nie. Tak. Ech, to brzmi ambitnie. To brzmi jak kara. Jak ty to sobie wyobrażasz? Równania miłosne? Liczyć metafory? Miłość ma akurat pewną strukturę na- narracyjną. Miłość to chaos. Nie, Ginny. To konflikt, który nie zawsze da się opisać. I ty naprawdę w to wierzysz, co? Wierzę, że uczniowie więcej zapamiętają, jeśli zobaczą sens. A ja wierzę, że moja odpowiedź to jedyna poprawna odpowiedź.
Nie musimy się kochać ani nawet lubić. Wystarczy, że będziemy profesjonalni. Z tym mogę żyć. Wiesz, nie jesteś wcale tak irytująca, jak myślałam. To bardzo miłe, jak na ciebie, Ginny. Co, co, nie przyzwyczajaj się. Uwaga, klaso! Dziś spróbujemy połączyć dwie dziedziny, które na pierwszy rzut oka nie mają ze sobą nic wspólnego. Zacznijmy od Romea i Julii. I tu już mamy problem. Dlaczego? Bo gdyby zastosowali podstawowe logiczne myślenie, dramat trwałby pięć minut. Konflikt napędza narrację, a brak komunikacji napędza statystyki rozwodowe. Dobra, więc wyobraźmy sobie miłość jako równanie. Nie! Ginny, miłość nie jest równaniem. A może jest nierozwiązywalna? O, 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 widzisz, przynajmniej ktoś tu myśli. Miłość to proces, zależna zmienna od emocji, które zaburzają wyniki. Um, proszę pani, czy wy się nie lubicie? My... my tylko pracujemy razem. Jak stare małżeństwo. Dosyć tego. Otwórzcie podręczniki. To nie miało tak wyglądać. Ech, to od początku był zły pomysł. To był dobry pomysł, tylko źle dobrany partner, tak? Próbuję, ja też, tylko nie w ten sam sposób.